Dzień dobry kronikarze, witam szanownych kronikarzy w kolejnej kronice ze spółki rolnej Bruzda. Dzień dobry, witam się kłania Wiesław Poleta. E, Jeszcze o dziwo mnie nie odwiozła laweta. E, W kolejnej kronice, jak widzicie, moi drodzy, e, wasze głosowanie i to, co żeśmy przeanalizowali, zostawiło wiele do życzenia. Wybrana została e, ta, ta piątka. Była piątka ciągników, które miały trafić właśnie do, do naszej spółki. Jednym głosem wszyscy zadecydowali dużą, dużą, ogromną przewagą, że to będzie John Deere osiemdziesiąt sto dziesięć. Yy, naprawdę, no kolos jak nic, no kuźwa taka moc, to nie spodziewałem się, że taki to duży będzie w, w spółce naszej yy, stało. Spółka powoli się prze, przebranżowia, w ogóle tego John Deere'a muszę stamtąd zabrać, już, już jest coraz, yy, jest, nie zmieściłem się, jest już coraz yy, lepiej, a ten John Deere został, trzeba go odpalić i o właśnie, przestawić pod yy, tutaj na bok, żeby nie przeszkadzał. Zapomniałem ostatnim razem. O. Dosyć dużo się pozmieniało. Kolejna czterdziestka, definicja jednak padła, że czterdziestki zostają sprzedawane. To ta jeszcze została. Ym, nie wiem, jej losy jeszcze będą do, do jeszcze przemyślenia. Ciągniki Ursusy tu już się stoją. Przyczepy są. Te autosanki jeszcze zastanawiam się, chociaż może i zostaną, to by do wywożenia obornika one zostały. No zobaczymy, jak wyjdzie. Dzisiaj ruszamy wreszcie z pierwszą pracą, czyli orka tym wielką bestią, tym John Deere'em, więc bez zbędnego pierdzielenia odpalamy. Dobra, składamy, tylko trzeba zamknąć tutaj y, wrota. O tu, znaczy drzwi. O! Zapalił. Kurde, no pług nowy, Pottinger. Już sześć skip, to już jest kultura pracy. To już jest naprawdę potężne, potężne bydle, które będzie pracowało. Dobra, nie jedzie, nie jedzie, ruszamy. No, spółka powolutku się jakoś tutaj rozwija. Byśmy już... O, pan Łocku! Kurwa mać! Było blisko. Barany jeżdżą. Spółka się powoli jakoś rozwija tutaj. Kupy, kupywany jest ten sprzęt, żeby już można było e, jakoś tu działać.
Jak dalej pójdzie, nie wiem. Ostatnio poprzednicy e, też wykonywali po orkę jeszcze państwowo i kurde, niestety tam nie zostało to dokończone. Trzeba tam pojechać to dokończyć tym dużym byczkiem. Dobra, nie jedzie, nie jedzie. I ruszamy. No naprawdę, John Deere to, to ten to jest taki kolos, że to głowa mała. Zadecydowaliście jednogłośnie w głosowaniu, że ten ciągnik będzie właśnie tutaj stanowił w naszym kombinacie, znaczy tutaj, boże, kombinacie, naszej spółce główną rolę. No jest naprawdę potężna maszyna. Aż się nie mogę nadziwić po prostu. Co, co wy żeś tak, drodzy odbiorcy, wybrali? To jest takie bydle. Dobra. Ale trzeba próbować orać. Napęd. Bezproblemowo idzie jak dzik w zaroślach. Kurde, my tu, ja tu jednym przejazdem tyle zrobię. Nie to co tymi Ursusami. No naprawdę zagłosowaliście, o Jezu, było tam walka Fendów, McCormicka, Case był, no i ten John Deere, ale widać, że John, John Deere wam się tak spodobał, że, że to on właśnie przejął pałeczkę yy, i to on zacznie prowadzić w najcięższych maszynach tego ten kombinat. Teraz posłuchajcie. Yy, kolejne głosowanie będzie to, napiszcie tam w, tam w komentarzach, jaki byście kombajn widzieli. Ciągników na razie starczy, mamy te trzy. E, powinno to na razie starczyć, co najwyżej jeszcze tam dobiorę jakiegoś kolosa jednego. E, może za jaką, za coś z, z tych Ursusów, e, ale wybierzcie e, ciąg, e, kombajn teraz. Bo trzeba B S-owi będzie pomocy, hektary są duże, tam B S tego nie omuci. Wybierzcie B, B S-owi pomocnika, który, o Jezu, trochę w krzaki wpadłem, który będzie mógł godnie zastąpić te bizonki stare czterdziestki, które już no wymęczyły swój, już się zmęczyły dosyć mocno, przekosiły to, co już miały przekosić. I to, i to właśnie wybierzcie tego następcę, piszcie w komentarzach. Ja oczywiście tradycyjnie rozpatrzę, zrobię wszystko, żeby to y, przeanalizować i, i, i mnie to nie obchodzi nic praktycznie. Y, I wtedy będziemy mogli przeanalizować sytuację.
Y, I już y, y, zajmę się na karcie społeczności głosowaniem, y, które, y, że, które właśnie ostatecznie zdecyduje, jaki kombajn dołączy do B S A. Y, czy to będzie Claas, czy to znowu będzie John Deere, czy to może jednak będzie... O Jezus Marios, kronikarka się zacięła. No właśnie, tego się obawiałem. Kronikarka ostatnio ma też już stara jest, trzeba będzie kupić nową chyba za kamerkę. Czy właśnie ma być to yy, jeszcze Bizon, yy, czy, czy, czy jakiś inny kombajn, no naprawdę New Holland, coś, no piszcie, piszcie, wymyślajcie tam marki. Ja oczywiście to przeanalizuję i też powoli będę chciał, powoli, mam nadzieję, oczywiście czekam na informację, jak to sytuacja będzie wyglądała. Czy dobrze by było, żeby już czekam na Bruzdę w nowej odsłonie F S A, w nowym P G R, żebyśmy mogli tam właśnie już spółkę rozpocząć i tam właśnie już kontynuować przygody. No, troszeczkę sobie pooramy. Yy, ogólnie tak jak ogląda ta, ten, yy, tę kronikę, no to już jest yy, niedziela, yy, ale to trzeba wiadomo pracować i tak, bo tu nad spółką to roboty jest dużo jeszcze. A naprawdę ten John Deere to jest jedna wielka poezja, yy, piękna rzecz. Tu słoma jeszcze została, ale to już jest tak sparciałe, bo to już kurde dawno, dawno było już to. Przecież tutaj coś robili, a nie, nie, nie zdążyli tego do, zrobić. No i o właśnie, efekty są takie jakie są. No ale cóż, zdarza się. Niestety nie zdążyliśmy tutaj tego zaorać. A pamiętam, jak żeśmy to orali, kurde. Chcieli to zaorać, żeby była próchnica. Więc trochę puch, próchnicy, ale no nie udało się nam to. Niestety. Ale teraz trochę po czasie jeszcze tutaj coś myślę, że z tej słomy może coś jeszcze będzie. Ale zobaczcie sami, jak to, jak to idzie. Ta, ten John Deere praktycznie taką robotę robi. No to jest, to jest byczek, tak, to już jest byczek, to już trzysta koni, to już jest ta wersja już to już naprawdę coś pięknego. Czekaj, to w ogóle trzeba tam doorać.
Bo tutaj zostawili im taki klinik, jak oraliśmy jeszcze za państwowego. Bo tutaj te kliny dosyć mocno przeszkadzały. A zagonówki, no to wiadomo jakie to są. Ale teraz obrotówa to w rachciach, pach i, i po ptakach. No, już. Ile już zgarnięte zostanie. Naprawdę fantastyczna praca tą maszyną. Nie mogę. Nie mogę się nadziwić, nie mogę się napatrzeć na to. Wybierajcie, głosujcie kombajny, potem wrócimy jeszcze do ciągników. Wybierzecie jeszcze ciągnik. Może myślę, że z jeden. Ale to najpierw kombajn, ponieważ B S potrzebuje pilnie pomocy jakiegoś jeszcze jednego starszego może brata albo młodszego brata, aby mu pomógł przy żniwach, bo naprawdę tych pól jest dosyć tutaj sporo. A trzeba, a trzeba będzie to wszystko obkosić, a on sobie wątpię, żeby dał radę sam. No nawet nie ma co mówić, bym nie, nie wyrobił. Musiałby być naprawdę duży kombajn. Ale pisz to w komentarzach, pisz to. Głosowanie ma, będziecie mieli. To od was zależy, jak ta spółka będzie prowadzona, więc liczę na was, moi drodzy, liczę, liczę. No i dobra. Pięknie. To trzeba przeorać. Bo kurde, uderzam w te. O. Tak trochę dziwnie, ale to tam będzie lepiej się orało. No Pottinger, no to już duży, duży koszt był zakupu tego pługa, ale y, dzięki temu no już jest to pług hydrauliczny, już pierwsze takie te, te hydrauliczne te pługi y, już, y, więc zobaczymy jak będą sobie, y, będzie to dokładnie. Jak na razie to świetnie sobie radzi, ale zobaczymy jeszcze w dalszym czasie jak to wszystko będzie przebiegało. No i ruszamy. Obroty tysiąc osiemset, tak coś koło tego właśnie. No, tak będą skakać te obroty, no bo wiadomo tutaj nierówno jest, a raz jakiś się głaz trafi, raz, raz, yy, raz głębiej, raz płyciej może wyskoczyć. No wiadomo, to pole nie jest jakieś, yy, państwo nie jest zbytnio jakieś równe. O kurwa. Ażem tak się po, podekscytował tym ciągnikiem, że aż omijaka zrobiłem. Niedobrze, trzeba poprawić. Bruzda trochę krzywo wyjdzie. No cóż, jeszcze nawigacji nie ma. Trzeba będzie to tam poprawić.
Naprawdę, kawał, no kurde dziad. Znowu to samo. Oj, nie to, klakson, żebym niechcący pyknął. O. No i teraz. Idealnie będzie ta szło orka. Tutaj trochę, żebym ja orał, to Ursusek troszeczkę go ściągnęło i efekt właśnie jest taki. Ale trzeba to doorać. Na razie póki idealnie kryje. Tutaj wszystko elegancko. No i dużo powierzchni bierze, to jest... Oj, znowu to samo. Zbyt wyskoczył z bruzdy. O, no i podnośnik fajnie ten E H R reaguje. A pojedziemy sobie na tą, tą stronę, tam gdzie wcześniej. No tu prosto jest i przyjemnie się ora. O! No i fantastycznie. Robota złota. No naprawdę, chce się robić. Takim sprzętem to aż chce się robić. Potężny ciągnik, który już daje dużą wydajność. No ile już zostało zaorane tutaj tego pola. Większa część została za-, zaorana. Tamtymi to trochę by jeszcze zeszło zaorać. Jakby tutaj jeszcze jeden taki z takim pługiem był, to by było Jezu, to by zaorał to raz dwa. Ważne, że dobrze kryje tutaj tą... O, wszystko widać. Ważne, że dobrze kryje. Ładnie jest to przykrywane. Ściernisko. I naprawdę bardzo ładny to efekt daje. No, jeszcze trochę. Góra.
No przynajmniej już teraz dojechać mogę do końca. I nie zostawię jakichś śladów. Naprawdę. Oj, powolutku. No już się nie mogę doczekać waszych y, propozycji na nowe y, sprzęty w spółce. Bo tak jak mówiłem, spółka ogólnie teraz y, ma pieniądze dzięki sprzedaży tego, co zostało w P G R-ze, nie zostało rozkradzione, czyli zboża, tam bydło, y, już takie naprawdę dorosłe. Trzeba cielaki jeszcze pokupować będzie. Y, no ziemia została wydzierżawiona, no kupna jest bardzo ciężko. Ale chociaż z tego, z tych maszyn będzie można, zawsze będą one nasze, bo to są już za pieniądze nasze, nie państwowe już, więc nie będą mogli na to mieć zbytnio wpływu. Oj, no właśnie, już ja tu nieprzyzwyczajony jestem takim kolosem orać to, to ja cię pierdzielę, to, to nie takie, to nie takie proste, to, to, to ja muszę się jeszcze przyzwyczaić, ja w takim dużym to, ja wie, ta ja żem w P R L-u to siedział w takich Ursusach jakichś już sztywnych jak cholera, a teraz w takim dużym to ja pierdziu, to ja nigdy żem jeszcze nie siedział. To jest, moi drodzy, niebo a ziemia. To jest niebo a ziemia, pano drodzy moi. No, jeszcze tutaj taki tam mamy, no tak jeszcze z jedno kółko byśmy mogli sobie sobie zrobić. Sześć, to już taka cylindrowa, potężny silnik, no to już naprawdę coś pięknego. A czekaj ta. Automat? A ja żem zapomniał, ja żem mogę bokiem siedzieć, ja tu się tak odwracam, kurna, a tu przecież ja zapomniałem, ja mam fotel regulowany, patrzcie, o, widzicie? Ja żem zapomniał o takich rzeczach. A ja kurna siedzę i nie widzę tej, o, zobaczcie, na pulpit lżej mam patrzeć. O. I widzę bardziej koło, jak idzie. Naprawdę, ten ciągnik to jest coś pięknego, piękna maszyna. John Deere naprawdę pięknie tutaj się postarał nad tym. Automat, no to już jest tutaj automat, no to już wiadomo, może się to bardziej psuć, no ale no ale robotę swoją jak najbardziej wykonuje.
Jeszcze tylko trochę i po prostu poezja. No i piękna poezja ten ciągnik. Oj. Tylko nie skoczył. No on będzie miał dużo pracy teraz. Będzie miał dużo pracy ten John Deere, dużo będzie pracował, bo jeszcze siewniki czekają do zakupu. Ja do siewniki już. Usiądziemy na prosto. No, światła, wszystko chodzi. Czekajcie. Siądę. O, dobra, zobaczmy, jak wygląda. No piękny John Deere. No naprawdę, ciągnik potężny, kolos, piękne flagi. No naprawdę, moi drodzy. I sama w ogóle pięknie tak ziemia jest poruszona. Naprawdę pięknie, pięknie to, to wygląda. Ojej. Dobra. Jeżdżamy. Ja pierdziu. Naprawdę ten ciągnik to jest czysta poezja. Nie mogę się nim na, nacieszyć. No i jaram się niesamowicie, bo nigdy się nie miało takiego wielkiego sprzętu. A teraz taki potężna maszyna. A jeszcze cały sprzęt nie przyjechał, kronikarze, do, do spółki. No nie mogę się doczekać. Nie mogę się do, po prostu doczekać już. Jak zaczniemy już naprawdę oporowo, a już zaczyna się naprawdę dobrze. Startujemy na pełnej. Oby się dobrze to udało. Bo jest naprawdę niesamowicie. Sam ciągnik już dużo jakości daje do, do spółki. Ciekawe jak tamci, co tam już też upadli, czy ktoś to weźmie, czy nie. Ktoś się zdecyduje. Konkurencji. Oj, pomyłka, trzeba poprawić. No nie mogę się przyzwyczaić. No nie mogę się przyzwyczaić, po prostu jednym słowem nie mogę. Tutaj.
Wyrównamy. O. No nie, znowu. Tu muszę się jeszcze dużo nauczyć. Automat ważne, że szybko ogarnąłem. Serwisanci mi to powiedzieli. No ciągnik pochodzi z Ameryki. Został kupiony, tam stworzony, stworzony został ten kolos. Więc to już jednak jest konkretny materiał. No obroty wolne osiemset pięćdziesiąt, no tutaj wszystko widać. Pulpit całe podświetlane, no to już jest coś. Ale już myślę, kronikarzy, że nie będę dłużył tej yy... Czekaj ta, bo zamek mi się zaciął. Kurwa mać, czekaj ta. Naprawić. Aha. O, wreszcie udało się. Nie umiem jeszcze tego otwierać, no ale cóż. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podoba nowy nabytek, jak i praca. Pozdrawiam was serdecznie i zapraszam do kolejnych przygód na naszej spółce. Wiesław Poleta z tej strony, cześć!